Gra bazuje na historycznych wydarzeniach z okresu stanu wojennego w Polsce. Miejsca, bohaterowie i dialogi są fikcyjne. I dokładnie w tym akcentem chciałem was przywitać w grze Martial Law. Mam nadzieję, że bardzo dobrze to czytam. Jak nie, to bardzo serdecznie przepraszam. Jest to, jak było z początku, gra inspirowana wy- wydarzeniami podczas stanu wyjątkowego w Polsce. Stanu wojennego w Polsce. I jeżeli to źle wymawiam coś, to bardzo serdecznie przepraszam, ale chciałem sobie obgrać, bo to podobno jest krótki tytuł. Więc zacznijmy sobie, słuchajcie, nową grę. Polska Rzeczpospolita Ludowa, grudzień tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego. O kurde. Jutro Wigilia. Ach, jak ten czas leci. Muszę coś kupić mojej córeczce na święta. Od kilku miesięcy opowiadała mi o tej lalce z N R D. W końcu było na mnie, mnie na nią stać. Dobra, postaram się zdobyć jej ulubione cukierki i mandarynki. Co? Nie dostałem kartki na mandarynki? Jak? Nie. Nie, to musi być jakaś pomyłka. Tak mi się wydaje. Niemożliwe. To będą najgorsze święta Bożego Narodzenia. Mam nadzieję, że mi wybaczy. Tęsknię za nią bardzo. Mam nadzieję, że jej matka pozwoli mi się z, z, z nią zobaczyć. Okej. Stan wojenny do całego kraju. Tak, powerful toilet roll. <laughs> e, ta, marnujmy wodę. Hello, neighbor. Tu masz tego karpia. A, rzucili na Bartosika. Dobra. To sam zaraz idę. No dobra, to sobie idziemy. Zaczął padać śnieg.
Witaj, towarzyszu, dawno się nie widzieliśmy. Czy chcielibyśmy odbyć jakąś poważną debatę? Wiesz, że już tego nie robię. Znaczy ja będę starał się wybrać na początek, jak wybieram, później po, przy drugim podejściu zagram sobie tak, że będę wybierał. Mogę z nią pogadać w ogóle? Z panem? Ten facet ma kartkę żywności, której potrzebuje. To. Który? Przepraszam, że zawracam głowę, ale bardzo potrzebuję tej kartki na mandarynki. Po co? Naprawdę myślisz, że mnie to obchodzi? Proszę, nie zawracał, proszę, nie zawracałbym panu głowy, gdyby to nie było ważne. Zostaw mnie! Jesteś pijany? Obiecuję, obiecuję, że nie jestem. Proszę mnie wysłuchać. Mm. Po co jest te ci... Po co ci jest aż tak potrzebna ta kartka? To dla mojej córeczki. Nie mogę sobie pozwolić na, na mandarynki bez kartki. Proszę. Ile lat ma twoja córka, towarzyszu? Prawie dwanaście. Czemu nie macie przy niej? Jest matką. Nie pozwalam się często widywać, ale chcę, aby nasze spotkania w te święta były wyjątkowe. Biedne dziecko. Na pewno przyda się jej kilka mandarynek na święta. Chcesz jej coś jeszcze kupić? Pewnie o czymś myślisz. Naprawdę chciałbym z- zrobić nawet dużo więcej, wiesz? Ale wiesz, że jestem dla was obcy, towarzyszu. Nie znasz moich zamiarów. Może jestem jednym z tych niebezpiecznych. Mam nadzieję, że nie jesteś. <laughs> Cholera, a wzbudziłeś we mnie poczucie winy, patrząc na to, jakim dobrym ojcem chcesz być. Dlaczego? Właśnie się zorientowałem, że twoja matka po raz kolejny spędza święta sama. A twój ojciec? Nie spędza tego czasu z nią? Mój ojciec nie... nie ma go przy niej. Nie chcę o tym rozmawiać. To jest gra chyba za głośno. O, rozumiem. O, mam propozycję, a zarazem prośbę. Jaką? Dam ci kartki na mandarynki i może coś więcej. Skocz pomóc mojej matce. Zobacz, czy czegoś jej nie brakuje przed świętami. Wiecie, to może być podpucha. Ja sobie wybiorę to drugie.
Mm. Dobra, wybierajmy na razie pierwsze odpowiedzi. Dziękuję ci strasznie, towarzyszu. Na pewno jakoś ci się odpłacą za to nawiązką. Gdzie mieszka twoja matka? Następny blok, pierwsza klatka, trafisz bez problemu. Twoja matka nie wystraszy się, że przyszedł do niej obcy mężczyzna? Masz dobre serce, także myślę, że nie muszę się o to martwić. Dasz radę. Wesołych świąt, jeszcze się zobaczymy. Pewex, sklep założona e, w czasach komunizmu w Polsce, która przyjmowała płatności wyłącznie w dolarach amerykańskich i innych twardych walutach, zamiast w rodzimej walucie, złotówkach. Pewex był jedynym źródłem zaopatrzenia w niedostępnej wówczas w Polsce towary. No tak. Jak mam walnąć taką małą ciekawostkę, to generalnie w moim pokoju, w którym aktualnie mam szafę, to podobno moja babcia, która jeszcze już niestety nie żyje, to ona, żeby zdobyć tą szafę, czekała tam z dziadkiem, który go też już ze mną nie ma, około tydzień cały. Czy tam parę dni w kolejce, więc ta, to nie były ciekawe czasy. Cholera, nie spytałem się o numer domu. Ale jak ma na imię? Jak ją teraz znajdę? Godzina milicyjna, dwudziesta druga. O. Przepraszam? Dzień dobry, o co chodzi? A kogo obchodzi? Chodzi? To młoda staruszka, nie ma męża. Jej syn nie ma dla niej czasu. Ten gnojek, pewnie chodzi o Janinę. Dosłownie mieszka za nami. Dziękuję bardzo. Wesołych świąt. Wesołych. To za wredne babsko. Kto tam? Syn? Tak, stwierdził, że nie ma, e, cza, nie ma czasu pani pomóc ze świętami i przesłał mnie. Ech, on nigdy nie ma czasu. A kim pani jest? Um, jestem jego... A nie, to ja. Um, jestem jego dobrym kolegą z pracy. Skąd mam wiedzieć, że nie jesteś złodziejem? Um, przepraszam, nie jestem jego kolegą. Poprosił mnie o pomoc przy organizacji w zamian za kartkę za man- na mandarynki. Swoją zgubiłem, ale zależało mi na niej, aby kupić mojej córeczce kilka. Uwielbia je. Wejdź! Jestem Janina, ale mów mi Jania. Wiem, że już nie te lata, ale przynajmniej choć trochę mnie odmłodzą. Serio, teraz pani mi wierzy? Nie boi się? Nie mam nic do stracenia. Chcesz po prostu pomóc.
Przepraszam za ten wstęp. Jestem Stanisław. Wejdź do środka. Muszę zamknąć drzwi, żeby kotek nie uciekł. Jaki cute kotek. Jezu. Ale ja się boję, że to będzie nagle tun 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 horror jakiś, zamieni się i ta babcia będzie gotowała, ale na naszych zwłokach. <laughs> Jak będzie taki wstęp fabularny, to się będę nawet śmiał trochę. Ale tu przytulnie. Miau, miau, miau. Ale słodki, ale słodki kotek. O. Miau, miau. Miau, miau. I gankuje topa. Dziwne uczucie. Coś się stało? Nie, chyba nie. Dawno nie było tu tylu ludzi. Ale nas, ale jest nas tylko dwoje i kiciuch. Czy on zareagował? Nieważne. Zgadza się, ale dla mnie to tłum. Nie, nie wpada do ciebie syn? Rodzina? Eee. Miau, miau. A nie mogę opuścić pomieszczenia. Blenderman. Syn jest zapracowany, ma swoją rodzinę, ważne stanowisko. Tak, stanowisko. Nie wymagam, żeby jeszcze sobie z mną głowę zaprzątał. A co do reszty, od śmierci męża nie mogę otworzyć się na ludzi. Bardzo mi przykro. Coś, co się z nim stało? Oczywiście, oczywiście jeśli mogę. Możesz. Zaraz zamykają! Co, co się stało? Zaraz zamykają centralę! Pójdziesz dla mnie po karpia do sklepu centrali rybnej? Nie ma problemu, jak obiecasz, skończysz tę historię. Oczywiście. Mam, mam wobec ciebie dług. Ale ja tylko zaoferowałem pomoc. No właśnie. Ciekawska, karp do dzisiaj klasyczną potrawę. Nie lubię karpia, nie lubię ości, ja, więc nie, nie będę... <laughs> nie, nie, przepraszam, ja wiem, że karp ma... A, by, bym zapomniała powiedzieć, że Leoniny będą wiedzieć. Jezu, ale ja czuję to taki plot twist fabularny, że tak naprawdę mamy do czynienia z czymś innym niż ten, ale... Bo to zbyt wesołe jest. Dobra, chodźmy. Partyjna bełkot. Ej, nie masz jakichś dolarów na sprzedaż? Nie mam. Ugh.
No to sobie poczekam. Wszystko w porządku? Słyszy mnie pani? Co? Co się, co się stało? Gdzie ja jestem? Zasłabła pani. A pani jest pod sklepem centralni rybnej. Kurde, zmęczenie daje o sobie znać. To już czwarta kolejka, w której dziś stoję. Próbuję zdobyć wszystkie rzeczy przed świętami. Wie pani co? Niech pani tu posiedzi, a ja kupię pani karpia i przyniosę. Serio? Dziękuję panu. Chyba nie ma już karpi. Wszystko z... to panią w porządku? Tak, wszystko dobrze, będzie żyć. Czym mogę służyć? Przepraszam, poproszę dwa karpie. Jeden dla Janiny, mówiła mi, że będziecie wiedzieć, o co chodzi. Drugi dla tej pani kazała mi posiedzieć przed sklepem, żeby odpoczęła. Proszę, a pieniądze? Brakuje ostatnio osób z dobrym sercem. A i tak mieliśmy dodatkowych sztuk. Nie wiem, co mam powiedzieć. Nic pan nie musi. Wesołych świąt. Dziękuję bardzo, wesołych. Kiedy będzie ten plot twist fabularny jakiś okropny? Czy to po prostu taka... Proszę o to karp. Mam dla pani karpia, jak obiecałem. Jeju, bardzo dziękuję. Nazywam się Zofia. Miło pana poznać. Oczywiście, również miło mi cię poznać. Ty też widzę ogarniasz rzeczy przed świętami? Ta, ale to nie dla mnie. Pomagam pewnej staruszce. A, a co to za lalka, jaka słodka? To dla córki. Prosiła mnie o nią długo. Masz córkę? Zerowy tatuś widzę. Ta, ale nie mieszka ze mną. Długa historia, jak się czujesz? Dużo lepiej, dziękuję ci bardzo. Muszę uciekać, mam jeszcze trochę rzeczy do ogarnięcia. Może spotkamy się jeszcze kiedyś na mieście. Czekaj, jak mogę ci się odwdzięczyć? Nie trzeba, wesołych świąt. Wesołych świąt! Było trzeba spytać o mandarynki, to byśmy sobie wzięli trzy cztery i byłoby git. Jezu, jak ja się boję takich gier, jak ja byłbym deweloperem, to bym wpierniczył jakiegoś takiego strasznego easter egga. Albo jakoś napaść na tą postać, że traci wszystko. Ja próbuję myśleć, co bym zrobił, gdybym był deweloperem tej gry. Ja się sam siebie boję. Co ty tu robisz? Miał. No tak, czego ja się spodziewałem. Chodź, zabiorę cię do mieszkania. Miał, miał. I... O, dobra, myślałem, że już mamy... Oj, mamy plot twist fabularny. O, tu jesteś. Tak, mam twojego kota. Miał, miał. Mi się nie tłumacz, tylko właścicielce. Chciałem wyjść. Chciałem wyjść sprawdzić ogłoszenia, nie domknąłem drzwi i mi uciekł. Zapomniałem ci dać pieniędzy na karpia. Obyło się bez. Ciekawa historia. To chodź do mieszkania, opowiesz mi. Nie uciekaj mi więcej, niegrzeczny. Miał, miał. Nie za ciężki ten karp? Nie, ale wyrywa się skubiany, chce uciec. Jezu, my mamy żywego karpia jeszcze do tego. To czekaj, oddaj mi go. Wpuszczę go do wanny.
Ej, bo się okaże, że spędzimy święta z staruszką, a nie z naszą córką. Dobra. To opowiadaj, to opowiadaj, co się wydarzyło, więc... Czekaj, zrobię nam herbatkę. Jezu, trzy filiżanki herbaty później. Ej, a bo my z córką nie spędzimy. No i potem znalazłem twojego kota przed klatką. To była najciekawsza wyprawa po Karpach, jaką kiedykolwiek słyszałam. Sam nie spodziewałem się takiej wyprawy. Właśnie, miałeś mi powiedzieć o swoim mężu. O kurde. Henryk był żołnierzem Armii Krajowej. Byłam łączniczką, tak się poznaliśmy. Zagadywał przy każdej możliwej okazji. Nie powiem, był przystojny, ale bardziej podobała mi się troska, jego troska o mnie. To było rzadkie w czasie wojny. W trakcie wojny nie było czasu na miłość. Nie wiedziało się, czy się dożyje do jutra. W końcu się udało, wojna zakończyła się. A Henryk oświadczył mi się. Byłam przeszczęśliwa. Potem urodził się Zbigniew. Już go znasz. Było idealnie, zbyt idealnie. Dowódca brygady dostał zaproszenie na spotkanie z rządem. Było to podejrzane, bo rząd zwalczał żołnierzy polskiego państwa podziemnego, twierdząc, że współpracowali z wrogiem. To bójda oczywiście. Henryk jednak poszedł i już nigdy nie wrócił. Była to jednak pułapka, zostali aresztowani i przetrzymywani w więzieniu. Torturowali go, aż zmarł. Nie wiem, co powiedzieć. Bardzo mi przykro. Nic nie musisz, ale strasznie mi go brakuje. Ale nawet nie wiesz, o ile mi lepiej. Lepiej? Potrzebowałam kogoś, kogo mógłbym to powiedzieć. To był jeden z najlepszych prezentów święta, jakie mogłam dostać. Dziękuję. Nie ma za co. Bart? A kto to? Jeżeli tu będzie plot twist fabularny, że tak dostaje strzała, to ja wyłączam tą grę automatycznie. Mam nadzieję, że to będzie... Wesołych świąt, mamo! Ojeju, nie spodziewałam się ciebie dziś. Wiem, ale coś tknęło do przemyśleń. Mam dla ciebie prezent, a potem... Nie musiałeś! O, widzę, Stanisław przyszedł ci pomóc. Kurde. Będę zbierać za po późno, a jeszcze muszę zrobić zakupy dla córki. Obiecujesz? Obiecujesz, że jeszcze mnie odwiedzisz? Obiecuję. Dziękuję ci za dziś. E Elu, a, a kartki? Zaczekaj! Jak obiecałem, kartka na mandarynki. I wpadnij do mnie po świętach. Coś sobie pomyśli w kwestii pracy dla ciebie. Może coś znajdę. Do zobaczenia. Wesołych świąt. Wesołych świąt. Dzięki za wszystko. Drobnostka, wesołych świąt, Jania. Wesołych świąt! Ale coś wesoło. Ale coś wesoło jest, Boziu. Zbyt wesoło. Ale chyba sklep jest zamknięty już.
Um... Nie w tą mańkę poszedłem. Przepraszam. A później z Mietkiem pójdziemy na piwo. <laughs> Znaczy nie miał na imię Mietek, ale żartuję sobie. O, mogę skakać. <laughs> Naprawdę nie musieli tego dodawać. No to idziemy. Bardziej. O, sklep! Hej, wracaj do kolejki. O Jezus. Poproszę mandarynki, to moja kartka. Mandarynki na Boże Narodzenie to pełen świetny wybór, towarzyszu. To dla mojej córki. Ech, jej matka. Nie pozwalałem się z nią zobaczyć. Zawsze była taka, powinienem za zauważyć to pierwszego dnia, w którym się spotkaliśmy. Ale człowieku, była wtedy taką wspaniałą kobietą. Miała tyle pasji i energii, aby uczynić świat lepszy dla naszego dziecka. A moja córka zasługuje na więcej, to mądre dziecko. Na pewno nie odziedziczyła tego po mnie. Jestem tylko głupim pracownikiem w fabryce. Proszę pana, jest pana kolejka, proszę się streszczać. Proszę, niech pan już wyjdzie. Krystyna musi pracować. <laughs> Ale ta kolejka w sobie tak, później godzina policyjna. Kurde, nie mam słodyczy, zapomniałem o nich. Możliwe, że mogę... Możliwe, że mogę pomóc. O!
Kogo ja widzę? No cześć. Masz tu prezent dla małej. Plotki szybko się rozchodzą. Słyszałam o twojej byłej żonie. Zrobiłaś śledztwo? Tak, wyszło przypadkiem. Dziękuję. Jak ci mogę odwdzięczyć? To ja powinnam za sytuację z rana, ale jak pan pytasz, to wykorzystam okazję. Nie chcesz gdzieś razem wyskoczyć na święta? Zapewne i tak spędziły swobodnie. Dobra, może być. No to do gadania, do zobaczenia w pierwsze święto. Zaczekaj, gdzie się spotkamy? Spokojnie, ja już cię znajdę, do zobaczenia. Ehm, ale mogłabyś iść normalnie. O, dziękuję. Czyli pomarańcze mamy, na na na. Dobra, teraz gdzie ona mieszka, nasza córa? Córa. Mamy zestaw dla córy, no to musimy ją znaleźć przecież. Um, nie martw się, dasz radę. Cześć, Gosia. Czego do cholery chcesz? Mamo, kto to? Tylko obiecaj, że wkrótce wyjdziesz. Obiecuję. Tatuś! Simo, simo. Hej, córeczko, tata przyszedł ci dać prezent świąteczny. O, dziękuję. Co się stało, skarbie? Tato, dlaczego zdradziłeś mamę? Jestem wystarczająco dorosły, żeby wiedzieć, a ona nie chce mi powiedzieć. Co? Dlaczego kłamałeś ją w ten sposób? O czym ty mówisz? Nigdy bym cię nie zdradził, ty mnie zdradziłaś. Cii, nie przy dziecku. Ona nie jest już dzieckiem, zasługuje na to, by wiedzieć. Twoja mamusia odeszła ode mnie, bo znalazła sobie lepszego członka partii komunistycznej. Musisz wyjść. Nie, ty musisz powiedzieć jej prawdę. Masz, kochanie, mam tą lalkę, którą chciałaś, trochę cukierków i mandarynek. Dziękuję, tato. Ech, wszystko wyjaśnił. Posłuchaj, byłam i nadal jestem bardzo złą matką, bo chciałam cię nastawić przeciwko ojcu. Byłam po prostu zdezorientowana. Zdezorientowana? Mówisz poważnie? Unikałam taty, bo kłamałeś na jego temat. Wiem, wiem, ale miałaś o tym nie wiedzieć. Czy ty żartujesz? Słuchaj, już mnie nie obchodzi nasza relacja. Dbam tylko o moją córkę. Musisz pozwolić mi się częściej widywać, albo zabiorę ją ze sobą. Czy możemy porozmawiać na osobności? Jasne, ale musimy obiecać, że wszystko jej wyjaśnimy, gdy skończymy. Obiecuję. Pani cię pobawić na zewnątrz. Nie, nie, nie idź na zewnątrz! Nie schodź na dół.
Nie, zeszła na dół. Czy to będzie bad ending? Posłuchaj, facet, z którym jestem, ma dużo więcej pieniędzy i może zapewnić Maryce wspaniałą przyszłość. Co? Nie wierzysz, że nasze dziecko byłoby w stanie osiągnąć swoje marzenie bez pieniędzy kogoś obcego? Jest taka mądra i utalentowana. Słyszałeś, jak śpiewa? Wiem, że umie śpiewać, ona jest wyjątkowa, ale potrzebuje pieniędzy. Pieniądze nie uratuje jej przed traumą, którą spowodowałaś. Wiem. Proszę, przychodź do niej, kiedy tylko zechcesz. Zasługuje na ojca, prawdziwego ojca. A co z nami? Czy widzisz nas z powrotem razem? Niezbyt. Przepraszam. Nie musisz przepraszać, domyśliłam się. Spróbujmy po prostu zapewnić naszej córce jak najlepszą przyszłość, jaką może mieć. Jasne, zróbmy. A i masz, weź to. Miałem je wydać na mandarynki, ale dużo rozmawiałem z kasjerką i poprosiłem ją, żebym wyszedł, zanim <laughs> zapłaciłem. Haha, to brzmi jak coś, co mogłeś zrobić. Wiem. To były czasy, moi towarzysze. Okej, no to mieliśmy pierwsze zakończenie. To, to trwało dwadzieścia pięć minut, to gra nie jest taka krótka, więc... To teraz idziemy z Mietkiem na piwo! Ale dopiero to w drugim odcinku, więc zakończymy to tak... E, mieliśmy chyba najlepsze zakończenie i dobrze nie mieliśmy plot twistu fabularnego. Więc widzimy się w następnym odcinku, bo będzie pewnie jeszcze drugi, Eluwina.